Po wczorajszym podium Kamila Stocha w Engelbergu, dziś na Gross Titlis Polacy poza pierwszą dziesiątką. Najlepszy był Maciej Kot, a wygrał Gregor Schlierenzauer.
Po dobrych pierwszych skokach Stocha i Kota znów liczyliśmy na podium. Niestety w drugiej serii obaj Polacy nie poradzili sobie ze zmiennymi warunkami. Stoch skończył na 14, a Kot na 13. miejscu.
Ogólnie było nieźle, ale parę osób miało albo pecha, albo szczęście i troszkę tam ten wiatr zamieszał wynikami.
Punkty wywalczył jeszcze 17. Dawid Kubacki. 43. raz w karierze wygrał Gregor Schlierenzauer. Rekordzista Matti Nykänen ma tylko o 3 więcej. Austriak objął prowadzenie w klasyfikacji generalnej. Kamil Stoch jest 18. W niedzielę bez spektakularnego sukcesu. Żadnemu z naszych skoczków nie udało się znaleźć w pierwszej dziesiątce, mimo że po pierwszej serii siódme miejsce zajmował Kamil Stoch, a ósme Maciej Kot. Polacy nie poradzili sobie ze zmiennymi warunkami w serii finałowej. W efekcie najlepszy z naszych reprezentantów był 13. Maciej Kot.
Na pewno była szansa na pierwszą dziesiątkę i na najlepszy wynik w karierze. Ten drugi skok nie był jakiś zły, ale no niestety warunki nie były dobre.
Tuż za Kotem na 14. pozycji rywalizację zakończył Stoch, który w sobotę świętował pierwsze podium w sezonie.
To, że nie było takiego wyniku jak wczoraj, to no to jakby nie umniejsza faktu, że jednak te skoki zaczynają już być powtarzalne, coraz lepsze. One nie były dzisiaj dobre, ale były takie solidne.
Solidnie, choć też bez błysku zaprezentował się Dawid Kubacki, który był 17. Konkurs wygrał Gregor Schlierenzauer. Dla Austriaka było to 43. zwycięstwo w Pucharze Świata i od rekordzisty Fina Mattiego Nykänena dzielą go już tylko 3 wygrane.
To niesamowite.
Yeah, it's unbelievable.
Ten sezon rozpoczął się dla mnie bardzo dobrze.
It's a really great season start for me.
Zawsze miło jest startować w Engelbergu, a zwłaszcza wygrywać.
To come here at Engelberg and to win again is always great.
Jestem niezwykle szczęśliwy i usatysfakcjonowany.
And yeah, I'm very happy and satisfied.
Schlierenzauer awansował na pozycję lidera Pucharu Świata. Drugi jest Severin Freund, a trzeci Andreas Kofler. Najlepszy z Polaków Kamil Stoch poprawił się o jedną pozycję i jest 18.